Z Ewangelii według świętego Mateusza. Setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Setnik, osoba, która ma 100 żołnierzy do dyspozycji. Ktoś, kto może wszystko, bo przy 100-osobowej grupie umundurowanych, uzbrojonych mężczyzn człowiek ma prawo czuć się bezpiecznie. Setnik, czyli ktoś, kto jak wypowie słowo, to to słowo stukrotnie jest realizowane. Dociera do 100 osób i przez 100 osób jest wykonywane. Pamiętacie, jak Jezus mówił o ziarnie, które pada na glebę i czasami może wydać stukrotny plon, pod warunkiem, że trafi na dobry grunt? Wydaje się, że Jezus, kiedy mówił o ziarnie, które wydało stukrotny plon, mógł wspomnieć sobie na tego niezwykłego człowieka, w którym znalazł tak wielką wiarę, że to wszystko, co mu zaproponował, zrealizowało się stukrotnie. Bo przecież jeżeli nawrócił się setnik, to i jego rodzina, a być może także jego żołnierze. Stukrotny plon czasami wyrasta z ziarna, za które nie dalibyśmy złamanego grosza. Trzymając w ręku garść ziaren, naprawdę nie mamy pojęcia, które trafi na żyzną glebę i wyda plon stukrotny, a które trafi na skałę i w ogóle plonu nie wyda. Nikogo nie można skreślać, o nikim nie można powiedzieć, że jest daleko od Boga i o nikim nie można powiedzieć, że jest wystarczająco blisko Boga. Można tylko powiedzieć, jesteś ziarnem, które, mam nadzieję, życzę Ci, żeby wydało stukrotny plon. Słowo setnika dociera do 100 par uszu i natychmiast jest wykonywane. Słowo Jezusa do ilu uszu dzisiaj dotrze, do ilu osób, ile osób usłyszy i uwierzy. To pytanie zadaję sobie i zadaję Wam. Do zobaczenia jutro.